Many, many years ago, before I became a Christian, I was an atheist and I was involved in many occult experiences.
Wiele lat temu, zanim zostałem chrześcijaninem, byłem ateistą i doświadczałem wielu okultystycznych doznań.
And my father-in-law was very active in the New Age movement.
Mój teść aktywnie działał w ruchu New Age.
He brought out a magazine in Southern Africa called Inner Space.
Publikował w RPA magazyn, który nazywał się Inner Space.
His wife, not my wife's mother, but stepmother, his second wife, was deeply involved as well.
Jego druga żona, która nie była matką mojej żony, też była bardzo w to zaangażowana.
She would act as a medium.
Była medium, prowadziła kurs cudów na podstawie książki otrzymanej channelingiem autorstwa psycholog Schucman.
She used to teach a program which was called A Course in Miracles, which was a channeled book by Schucman, who was a psychologist. And in this series, in these lessons that you would perform, you could become like Christ.
I w ramach tych lekcji, tych ćwiczeń, można było stać się jak Chrystus.
And that's why it's A Course in Miracles.
Dlatego to był kurs cudów i można było dokonać wszystkiego, czego dokonywał Chrystus, bo w ramach tej filozofii każdy jest Chrystusem, każdy jest Bogiem.
Anything he could do, you could do as well, because we are all Christ in that philosophy. Your own God. Yes. She was also a medium in a sense, and she would have liaisons and meetings with spirit entities that used to appear to her.
Była też medium w tym sensie, że przeprowadzała spotkania z duchami, które się jej objawiały.
So she would be in session like a medium or like a channel.
Organizowała seanse, w których działała jako medium lub jako kanał.
And I was also, through my father-in-law's activity, exposed to Channel of Africa.
Przez mojego teścia poznałem także grupę Channel of Africa.
These are individuals that receive regular messages, and through circumstances I ended up in one of their temples where he was operative.
To są osobnicy, którzy regularnie otrzymują informacje od duchów. Tak się złożyło, że wylądowałem w jednej z ich świątyń, w której teść także działał.
And this temple was, this is just background before we get to your story about spirit entities manifesting, was designed like a temple of Aquarius.
I ta świątynia, wytwarzam tło, zanim dojdziemy do twojej opowieści o objawieniach duchów, ta świątynia była zaprojektowana jak świątynia wodnika.
It had a podium, like a preacher's rostrum, and there was the sign of Aquarius was on there, and then it had microphones coming down from the ceiling, and the guest list would include ministers in public sphere, like ministers in government, minister of this and minister of that, religious figures, and sports world.
Było w niej podwyższenie, jak dla kapłana, na którym znajdował się znak wodnika. Z sufitu zwieszały się mikrofony, a na liście gości znajdowały się osoby publiczne. Ministrowie rządów, osobistości ze świata religii, czy nawet sportu.
Really?
Naprawdę?
Yes, the sports world was very well represented, and of course the medical.
Tak. Było sporo osób ze świata sportu i oczywiście medycyny.
So they would have regular sessions and receive instructions.
Odbywali regularne seanse, na których otrzymywali instrukcje.
And these spirit entities would manifest and speak to them.
I te duchy objawiały im się i do nich przemawiały.
But there were also discussions about UFOs and individuals that would be associated with UFOs.
Organizowano także dyskusje na temat UFO. Niektórzy z uczestników mieli powiązania z tym fenomenem.
And in that area in the Cape where these activities were most prevalent, there was a particular mountain.
Akurat niedaleko Kapsztadu ich aktywność była największa, bo jest tam góra, na której rzekomo pojawia się UFO.
And this mountain is very well known for UFO activities. And many of the New Age people bought property on those mountains so that they could be exposed to these UFOs.
Wiele z osób z ruchu New Age kupowało tam dom, żeby móc uczestniczyć w tych pojawianiach się UFO.
And they believe that people can be whisked away.
Oni wierzą, że UFO zabiera ludzi.
And there was talk about a lady who lived in that time period.
Mówiono o pewnej pani, która tam mieszkała.
Her name was Elizabeth Clara.
Miała na imię Elizabeth Clara i pisała książki o porwaniach jej przez obcych na ich statki.
And she wrote books about how she had been abducted by these aliens in alien ships, how she had been basically married to one of them, had children with him.
I o tym, że w zasadzie została żoną jednego z nich.
And she was very famous, and there were many articles in magazines and newspapers.
Urodziła mu dzieci. Była bardzo sławna. Ukazało się na ten temat wiele artykułów w gazetach i czasopismach.
And my father-in-law, who was also into journalism to a large extent, was very involved in discussions with all of the activities.
Mój teść, który parał się też dziennikarstwem, był mocno zaangażowany we wszystkie dyskusje tego typu.
And this was sort of common discussion, as if it was something that was normal, although, of course, it was paranormal.
To był w zasadzie powszechny temat, tak jakby to było normalne zjawisko, chociaż bez wątpienia było paranormalne.
Now, as far as I was concerned, I spoke to these channels personally.
Rozmawiałem osobiście z tymi ludźmi, kanałami.
They actually showed me letters of communication with high government officials.
Pokazywali mi korespondencję z wysokimi urzędnikami, nawet premierami i prezydentami z całego świata, więc to nie były żadne pogłoski.
I'm talking prime ministers and presidents of the world, so we're not talking hearsay things. And they showed me letters, and they obviously thought I was initiated into that sphere of thinking, although I wasn't.
Pokazywali mi te listy i oczywiście myśleli, że podzielam ich sposób myślenia, mimo że tak nie było.
<laughs> I had actually at that stage already come out.
Wtedy już odszedłem od tego.
But before that
Ale przed tymi rozmowami z ludźmi, zanim zostałem chrześcijaninem, rozmawiałem z teściem o tych sprawach
discussion with these individuals, before I'd actually become a Christian, we were with my father-in-law talking about all of these issues, and my wife and I went to a restaurant which was opposite the ocean.
i pewnego dnia poszliśmy z żoną do restauracji, która była na samym brzegu oceanu, więc był z niej piękny widok na ocean.
So you had a beautiful view over the ocean from this restaurant. And as we sat there, two craft appeared over the ocean.
Usiedliśmy i dwa statki pojawiły się nad oceanem.
And I saw these with my own eyes, and not only I, my wife saw them, and everybody else at the restaurant.
Widziałem je na własne oczy. Moja żona też, zresztą tak jak wszyscy ludzie w restauracji.
The restaurant had very big windows facing the ocean.
Były w niej duże okna na ocean.
We ran to the window and we watched these two objects flying and hovering over the ocean.
Podbiegliśmy do okna i obserwowaliśmy, jak te dwa obiekty latają nad oceanem.
And they looked like UFOs, round, disc-shaped objects.
Wyglądały jak UFO. Były kuliste w kształcie dysku.
And they stayed there for a couple of minutes, sort of moving left and right and up and down.
Latały tam przez kilka minut, przesuwając się w lewo, w prawo, w górę i w dół.
And then two Mirage jets from the military came flying, roaring across the ocean.
I wtedy dwa wojskowe myśliwce nadleciały nad ocean, przeleciały z hukiem nad wodą.
And it was a display that lasted for, I don't know how long it exactly lasted, a couple, probably maybe 8 minutes, 10 minutes, somewhere around there.
Patrzyliśmy jak na ekran. Nie wiem dokładnie, jak długo to trwało, pewnie 8-10 minut. Kiedy myśliwce podlatywały do nich, te obiekty robiły unik w górę, a myśliwce przelatywały pod nimi.
These Mirage would come and they would just rise. And the Mirage would undershoot them. They, of course, have a relatively large turning circle. They would double back round.
One mają oczywiście dość duży promień skrętu, ale potem zawracały.
And these things were just playing the fool with them, going up, but at incredible speeds, nothing that our technology could equal.
I te obiekty jakby bawiły się z nimi, wzbijały się w górę, opadały z ogromną prędkością, taką, której nasza technologia nie mogłaby dorównać.
And this display of cat and mouse carried on for about, well, 8 to 10 minutes.
I ta gra w kotka i myszkę toczyła się jeszcze przez jakieś 8-10 minut.
And then they just shot off with a speed that is unimaginable and disappeared. And the Mirage circled for a while and then went back to base.
A potem one zerwały się z niewyobrażalną prędkością i zniknęły.
And so I experienced that with my own eyes.
Myśliwiec jeszcze chwilę pokręcił się, a potem wrócił do bazy.
And of course, then you start speculating, what are these?
Doświadczyłem tego, widziałem to na własne oczy.
Of course, the first thing that comes to mind, these are extraterrestrials.
Oczywiście w takich sytuacjach spekulujemy.
But the interesting thing is that these extraterrestrial so-called experiences were often associated with this occult world.
I pierwsza rzecz, jaka przychodzi do głowy, to, że to kosmici. Ale co ciekawe, tego typu przeżycia były często powiązane ze światem okultystycznym.
In other words, associated with a world where you speak to entities that come and appear before you, like in the case of this stepmother of my wife.
Innymi słowy, ze światem, w którym rozmawia się z duchami, które się nam objawiają. Tak jak to działo się w przypadku macochy mojej żony.
And these experiences continued for a while, and we were involved in this, and we even went to this mountain and talked to people that were involved in that, and they had very regular sightings.
Jeszcze przez pewien czas byliśmy w to zaangażowani. Byliśmy nawet na tej górze, by porozmawiać z ludźmi zaangażowanymi w tę sprawę. Bardzo często widywali takie obiekty.
It was a very famous spot for these sightings, and occasionally there would be something in the newspaper about a sighting and this and that, but very much like today, just talk and nothing else.
To miejsce z tego słynęło. Czasami o takich obserwacjach pisano w gazetach, ale tak jak dzisiaj, była to zwykła gadanina i tyle.
What is interesting is that some of the reports that I heard was that when these entities appeared and you approached them, there was almost like a hypnotic activity.
To ciekawe, że według niektórych relacji, które słyszałem, kiedy te obiekty się pojawiały i podchodziło się do nich, to było coś w rodzaju hipnozy.
Yeah.
And very often the entities, when they appeared, had an emblem on them, the emblem of a serpent.
I często na tych obiektach znajdował się znak węża.
Huh.
On their dress. They were dressed apparently, like you would imagine an alien space individual would be dressed with these tight-fitting clothes like in Star Wars, things like that.
Także na ubraniach. Oni nosili ubrania takie, jakie można by sobie wyobrazić u kosmitów, takie obcisłe. Coś jak w Gwiezdnych Wojnach.
So very much the picture that you would imagine that was presented.
Więc to były takie obrazy, jakie moglibyśmy sobie wyobrazić, ale dla mnie ciekawe było, że kiedy te zdarzenia następowały, ludzie biorący w nich udział zaczynali mówić w różnych językach.
But very interesting to me is that when these manifestations took place, the people involved would speak in tongues. So the experience is very similar to a religious experience in a charismatic world.
A zatem to zjawisko przypominało charyzmatyczne przeżycie religijne.
So having that kind of knowledge, you put the two and two together, then you realize that perhaps, or probably, let me go that far, these are actually spirit entities that are manifesting themselves.
Mając taką wiedzę, można dodać 2 do 2 i dojść do daleko idącego wniosku, że przypuszczalnie najprawdopodobniej objawiają się im istoty duchowe.
Now, what I'm talking about happened to us 38 years ago.
I to właśnie przydarzyło się nam 38 lat temu.
Now, when I became a Christian and I'd moved from my work in the city.
Kiedy zostałem chrześcijaninem, zrezygnowałem z pracy w mieście i przeprowadziłem się na farmę.